Cześć, Dorota, Cypr dwadzieścia cztery i jest z nami Maciej Kielak.
Cześć, witam.
Maciek Kielak, The Sunset Bound. Mam kilka pytań dla Ciebie. Jesteś gotowy?
Jak najbardziej.
Przepytamy wszystko.
<laughs> Zawsze gotowy jestem.
Maciek, jak trafiłeś na Cypr?
To był w sumie przypadek. Na studiach z kolegą postanowiliśmy, że nie będziemy dalej studiować i pierwsza, pierwszy bilet najtańszy, triada, Cypr. No i
Ile był, ile, ile kosztował najtańszy bilet?
trzysta coś złotych, trzysta z groszami.
W jedną stronę.
Nie, kupiliśmy wycieczkę. Jakąś taką special offer, last minute, na następny dzień. Jesteśmy na Cyprze, dwa tygodnie. Stwierdziłem, że jak znajdę pracę, to zostaję. No i mówię,
I znalazłeś pracę. Jaka praca?
pierwsza, no to zmywak. <laughs> Standard.
Nauczyłeś się zmywać.
Tak, teraz jestem perfekcyjny. Jakby ktoś chciał pozmywać, no to zapraszam na nauki.
A co robisz teraz?
No to teraz robię bardzo dużo rzeczy. Oprócz tego, że pracuję w firmie, największej firmie na Cyprze, która importuje polskie produkty, to poza tym jeszcze nagłaśniam imprezy, koncerty, zespoły duże, małe, gram w różnych zespołach i prowadzę, yy, prowadzę knajpę, w której muzyka na żywo jest no praktycznie co tydzień.
Czyli jesteśmy w Pafos. E, ja miałam okazję e, zobaczyć, że tutaj można polskie drinki dostać.
Tak, no przez to, że pracuję w firmie, która sprowadza polskie rzeczy, w knajpie oczywiście mamy, mamy polskie piwo, mamy polskie jedzenie, żeberka, kiełbasy i, i takie rzeczy, więc no jest, jest polski akcent na pewno.
A powiedz mi, na czym grasz, a na czym nie grasz?
Yy, łatwiej będzie powiedzieć, na czym nie gram, <laughs> bo gram na wszystkim, co chwycę, ale generalnie jest to pianino, akordeon, mogę trochę na gitarze, trochę na perkusji, nie ma problemu.
Pamiętamy Cię z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak, organizuję co roku, znaczy organizuję, współpracuję z organizatorami i pomagam jak tylko się da, bo jest szczyt, szczytny cel, także zawsze Sunset Sound udostępnia swój sprzęt za darmo dla, dla, dla Wielkiej Orkiestry, także nasz zespół też gra dla Wielkiej, Wielkiej Orkiestry, więc zawsze będziemy to wspierać do końca świata.
I jeden dzień dłużej.
<laughs> Dokładnie.
A powiedz mi, jaka to jest muzyka?
O, różne zespoły, różna muzyka. Mamy zespół Sunset Band, y, to są covery z, od lat sześćdziesiątych do teraz. Jest zespół Cover Up, który gra też covery, tylko w trochę innym składzie i trochę bardziej profesjonalnej formie. Jest Dixieland Band, czyli standardy jazzowe z lat dwudziestych, trzydziestych. I jeszcze jest Umpa Band. Czyli
E, Maciej robi tak dużo, a czy Maciej ma czas wolny dla siebie?
mój wolny czas poświęcam właśnie muzyce, bo to
Dobra, teraz kolejne pytanie. Czy lubisz jogę?
nie wiem, co to jest.
Miasto nad Wisłą na K.
No, jest jedyne miasto na K, słuszne, Kraków.
<laughs> Maciek Kielak, The Sunset Sounds.
Sunset Sound i Sunset Band.
No to które?
Obydwa. Sunset Sound i Sunset Band. <laughs>
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy z Pafos.
Pozdrawiamy. I zapraszamy do Hogshead Pub.